Witam wszystkich serdecznie. Temat mojego wystąpienia brzmi dość trudno, czyli budowa wizerunku w świecie odmiennego postrzegania wartości. Nie, nie będę was zanudzał teoriami, nie będę wam opowiadał, w jaki sposób można byłoby do tego podejść naukowo. Chciałbym ten temat ugryźć po prostu na przykładach, tak żebyśmy razem spróbowali to przeanalizować, tą tematykę, jak budować markę, wizerunek, markę osobistą, patrząc na to, że wartości są postrzegane zmiennie. Zaczynając od początku, czym właściwie jest wizerunek? Wizerunek właściwie to jest taka korelacja między tym, jak my chcemy być postrzegani, a tym, jak ludzie nas postrzegają, czy otoczenie. I właściwie jakimi narzędziami się posługujemy, żeby ten wizerunek kreować? No to na przykład public relations, często się słyszy w telewizji, corporate identity, jakieś działania marketingowe. I właściwie po co ludzie to robią? Po co kreują swój wizerunek? Przede wszystkim po to, żeby na przykład wyróżnić się, żeby się pokazać, żeby być zauważonym, żeby dotrzeć do jakiejś puli klientów, do jakichś odbiorców. Są różne przyczyny. No niektórzy kreują swój wizerunek po to, żeby pokazać, jakie, jak, jacy są, kim się stali, żeby podbudować swoje ego. Są osoby, które chcą zbudować swój wizerunek tylko po to, żeby poczuć się lepiej, a są osoby, które chcą kreować swój wizerunek, żeby przedstawiać jakąś ideę, którą, którą niosą przez całe życie. Motywacji jest bardzo dużo. Czym właściwie jest w, tej, w, takiej, w takiej sytuacji, w jaki, jak budujemy, budujemy ten wizerunek? Za, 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 za pomocą czego? No za pomocą wartości. Prawda? No i właściwie czym jest wartość? To jest właściwie taka kategoria aksjologii, która mówi, co jest ważne, co jest istotne, co jest dla nas drogowskazem, kierunkowskazem, co nas określa. I weźmy sobie na przykład na taki banał, czyli jakąś firmę, która posiada pewne cechy, chciałaby pokazywać, że ma pewne wartości. I weźmy sobie na przykład taką firmę szkoleniową. I teraz pytanie do Was, jakie taka standardowa firma szkoleniowa, jaka, jakie może mieć wartości firmy? Czy ktoś ma jakiś pomysł? No, słyszę, że nie. Więc najczęściej takie, tego typu firmy starają się na podstawie tych wartości, kierując swój wizerunek, przedstawić coś, jakby chcieli być postrzegani. Czyli na przykład, że są profesjonalni, że są kreatywni, że są w, na przykład punktualni. Do tego tematu jeszcze, jeszcze wrócimy. Teraz chciałbym opowiedzieć, w jaki sposób ludzie, otoczenie postrzega wartości. Nie żyjemy już w jednobiegunowym świecie. Nasze działania jako osoby czy jako firmy nie są zazwyczaj lokalne. Jeden kraj, czy jedna religia, czy jedna kultura już nie określa nam wartości i w jaki sposób mamy się do nich odnosić. Żyjemy w, w świecie multikulturalnym, w którym dostęp do informacji jest bardzo, bardzo szybki, bardzo prosty i możemy interpretować te wartości. Możemy popatrzeć na to, że te wartości, których, o których się kierujemy w życiu, ktoś na drugim końcu świata interpretuje inaczej. Nasze postrzeganie tych wartości jest często zupełnie, zupełnie inne. I teraz to robi otoczenie. Teraz jak wygląda to z perspektywy osoby, która kreuje, kreuje swoją markę? I na przykład zgłasza się do agencji reklamowej, czy zgłasza się do agencji kreatywnej i chciałaby móc wyciągnąć wartości swojej firmy i przekazać je na zewnątrz, przekazać je do odbiorców. To taki przeciętny, przeciętny właściciel firmy przychodzi i mówi, że chciałbym, żeby te moje wartości, które mam w sobie, były postrzegane w ten i w ten sposób przez ludzi. Chciałbym, żebym to, że ja jestem pracowity, to, że ja dbam o ekologię, to żeby, żeby wszyscy to zauważyli, że moja firma dokłada starań, żeby tak właśnie było. To tylko teraz zastanówmy się, czy to jest dobra droga. Dlatego, że tego typu osoby zazwyczaj patrzą to z własnej perspektywy, z, własnej, z, własnej, z własnego ujęcia, z własnej kultury, z własnej religii, z własnego postrzegania tych wartości, nie patrząc na to, że one mogą być postrzegane troszeczkę inaczej przez innych ludzi. I teraz weźmy sobie taki przykład. Prowadząc zajęcia, warsztaty z ludźmi, którzy chcieliby kreować swój wizerunek, kreować markę, zrobiliśmy sobie takie zadanie, a mianowicie wytworzyliśmy taką wirtualną firmę właśnie szkoleniową, która miała dwudziestu najważniejszych klientów na całym świecie i postanowiła, że jej wartościami, które będzie chciała, chciała przedstawiać, przedstawiać innym, które będą kreować swój wizerunek na podstawie trzech cech. Między innymi właśnie takie dość ogólne, wręcz czasami banalne sformułowania, czyli właśnie, że są kreatywni, że są punktualni i że są profesjonalni. No i zadanie polegało na tym, żeby znaleźć jakiś sposób, żeby dotrzeć do tych dwudziestu najważniejszych klientów i spróbować im przekazać te wartości. No i grupa zabrała się do pracy, zaczęła to opracowywać.
Zaczęła mnie dopytywać w takim razie, jak, jak ta firma, jakie to firma ma logo, jakie ma barwy, co oprócz tego reprezentuje, jakie szkolenia, co zupełnie, zupełnie nie ma w tym momencie znaczenia. I, do, i wymyślili. Postanowili, że jeśli firma zajmuje się szkoleniami i ma klientów w Rosji, w Chinach, w Japonii, w Stanach Zjednoczonych, to że wyślą im po prostu prezent. Wyślą prezent do prezesów tych największych firm, który będzie odzwierciedlał wartości. I postanowili, że jeśli firma chce mówić o sobie, że jest punktualna, że jest kreatywna i że jest profesjonalna, to zawrzą to wszystko w prezencie. Zamówią w szwajcarskiej firmie bardzo drogie zegarki z logo firmy, wygrawerują na tych zegarkach nazwiska prezesów tych firm, żeby, żeby wiedzieli, że to jest imienne, że to jest do nich. I do tego, żeby pokazać swoją kreatywność, opakują to wszystko w pięknie zaprojektowane, zaprojektowane opakowanie skierowane tylko i wyłącznie na tą okazję. Opakują w piękny niebieski papier, który był papierem firmowym. Do tego napiszą na takim delikatnym niebieskim, niebieskim papierze, czerwonym atramentem życzenia imienne, podziękowania, prawda, za, za współpracę dla, dla tych prezesów firm. I, i postanowili teoretycznie rozesłać to do dwudziestu, do dwudziestu klientów na całym świecie. I teraz jak myślicie, czy to był dobry pomysł?
No raczej nie.
A dlaczego?
No po pierwsze mi się wydawało, że to jest taka sugestia, że dziękują za współpracę, są niepunktualni i, i coś takiego. Że to nie wywrze dobrego wpływu.
Właśnie, ty zinterpretowałeś to właśnie na swój sposób i dla ciebie by to tak dotarło. Postanowili wziąć wszystkich klientów do jednego worka i wysłać im dokładnie taki sam prezent i z nadzieją, że będą interpretować te wartości tak, jak oni to wymyślili. I teraz pomyślcie sobie, jak to wyglądało u prezesa firmy europejskiej, na przykład angielskiej. No to był zadowolony, dostał prestiżowy zegarek, mówi też o jego punktualności, ponieważ nosi zegarek, jest profesjonalnie wygląda, nazwisko wygrawerowane na, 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 na tym zegarku, zegarek jest bardzo, bardzo ładny. No to świetny prezent, tak? No, świetna sprawa. A co musiał sobie pomyśleć właściciel jednego z największych klientów tej firmy, który pochodził z Chin? Nie dość, że dostał prezent w, w niebieskim opakowaniu, w niebieskich barwach, co w Chinach uznawane są, niebieskie jest uznawane za barwy żałobne. Otworzył opakowanie, zobaczył, że dostał zegarek. W Chinach zegarek to jest symbol upływa, upływa, upływającego czasu, symbol przemijania i rychłej śmierci. Następnie założył ten zegarek, tak no, no dobra, no dostałem ten zegarek i zobaczył, że na tym zegarku jest wygrawerowane jego nazwisko.
Postanowił się nie zrażać. Wziął imienny list, zaczął czytać i zobaczył, że został napisany czerwonym atramentem, co w Chinach jest oznaką po prostu też śmierci, nieszczęścia i wszystkiego, co najgorsze. Więc patrząc z tej perspektywy, osoby, które chciały wytworzyć i przekazać te wartości, nie zrobiły jednego, nie zrobiły researchu i nie zastanowiły się, jakie są różnice kulturowe w poszczególnych krajach i jak, w jaki sposób może być to odebrane. Więc w tym momencie, jakkolwiek ktoś mógłby, mógłby to odebrać na przykład jak ty, że, że to jest właśnie oznaka tego, że się, że się spóźniają, więc dlatego potrzebny jest zegarek. Ale mimo wszystko prezent na przykład w Europie, zegarek jest dość standardowym prezentem i wszystko jest w porządku. Ale proszę zobaczyć, jaką wizerunkową wtopę by zaliczyli w Chinach. No skandal. I teraz to jest jeden z takich podstawowych błędów, czyli nie branie pod uwagę różnic kulturowych. Jaki jest inny błąd, który może wystąpić? Podam inny przykład, troszeczkę bardziej drastyczny. I on miał miejsce. W latach siedemdziesiątych pewna firma, która zajmowała się branżą spożywczą, tak powiem, postanowiła zrobić akcję wspierającą Afrykę. I wysłała do Afryki dużą ilość mleka modyfikowanego dla dzieci, które, które dopiero dla noworodków i dla dzieci, które jeszcze karmią, karmią się często piersią, prawda? I matki w Afryce korzystały oczywiście z tego produktu, doprowadzając do tego, że dzieci się przyzwyczaiły do tych, do tego produktu, do tego sztucznego mleka i okazało się, że zapas po prostu tego, tych darmowych próbek się skończył. Laktacja u niektórych kobiet już zanikła. Część dzieci nie potrafiła się przystosować do naturalnego pokarmu z powrotem, a większość tych kobiet nie było stać na to, żeby to mleko kupować. Jaka była tego przyczyna? Zwiększył się odsetek zgonów dzieci w tym czasie, gdzie, było, gdzie była przeprowadzona akcja. Drastyczne, prawda? Chcąc stworzyć wizerunek firmy, która dba o kraje mniej rozwinięte, chcąc pokazać, że robią coś dla świata, zrobili rzecz właściwie odwrotną. Co tu, co, co tu się wydarzyło? Właściwie w budowaniu tego wizerunku przede wszystkim nie było analizy rynku i w jaki sposób zareagują odbiorcy. Czyli kolejny lapsus. Inny przykład, może bardziej z naszego podwórka europejskiego.
może nawet polskiego. To przykład firmy, która postanowiła nagle w toku swojej działalności, to była firma odzieżowa, postanowiła, że nagle pójdzie w ekologię. Że faktycznie jest w tej chwili zmiana klimatu, że człowiek bardzo dużo robi złego dla ziemi, więc jego firma, pan prezes postanowił, będzie ekologiczna. No jak postanowił, tak próbował to wdrożyć. Przede wszystkim wszystkie opakowania pakują, pakujące te ubrania zaczęły być ekologiczne. Pełen recykling, jeśli chodzi o, o firmę. Akcje sadzenia drzewek z dziećmi w szkołach podstawowych. Zbieranie nakrętek. Wszystko, co proekologiczne. Firma zaczęła się rozrastać, zaczęła wszędzie pisać, że podchodzi ekologicznie. No ale jesteśmy w świecie, gdzie nie ma dwóch, trzech mediów, tylko te media są właściwie... Każdy z nas, nas, nas jest w tej chwili nośnikiem medialnym. Tak? Przez Facebooka, przez inne e, możliwości, czy przez inne e, portale społecznościowe. A mianowicie okazało się, że większość tych ubrań było szyte z materiałów, które były sprowadzane z Azji, gdzie były farbowane chemicznie i ta cała chemia spływała do rzeki, z której ludzie później pobierali wodę do picia. I cały proces wizerunku tej firmy, że jest proekologiczna, legł w gruzach. A na, na dodatek część, część tych ludzi uważała e, no po prostu tą osobę za hipokrytę, tego prezesa i tą firmę, że ta, ta, ta firma jest, hipok- jest, to są po prostu hipokryci. Ponieważ na własnym podwórku jak najbardziej zadbali o ekologię, ale nie sprawdzili łańcucha dostawców i się okazało, że biorą materiał, który jest farbiony, fa, fa, farbowany chemicznie, a przede wszystkim te odpady lądują do rzeki. Podsumowując te trzy elementy, zwróćcie uwagę, że przy budowaniu, przy budowaniu wizerunku zaszły, zaszły, takie, zaszły takie, takie błędy. Przede wszystkim w, pier, w, pierwszym, w pierwszej kolejności brak analizy rynku i konsekwencji naszej akcji, akcji tych, tych firm, które, to, które do tego doprowadziły. Druga sprawa, brak dopasowania kulturowego. I trzecia sprawa, takie podejście, wprowadzamy to na własnym podwórku, brak takiej analizy całościowej, brak wprowadzenia, brak wprowadzenia takiej organizacji, w takiej kultury organizacyjnej, która dba o to, żeby ta ekologia była wprowadzona od najmniejszego, od podstawowego łańcucha firmy, aż po samego prezesa. Ale żeby nie było tak sceptycznie, to zastanówmy się, jakie cechy, jakie elementy, o których warto, o których warto pamiętać, żeby budować swoją markę tak, i swój wizerunek, żeby był odbierany w możliwie dobry dla nas sposób. Właściwie są tylko takie cztery elementy, o których chciałbym wam powiedzieć i uważam, o których warto pamiętać. Pierwszym z tych elementów to jest zachowanie spójności. Zachowanie spójności w tym, że te wartości, o których rozmawiamy, muszą być spójne nie tylko z nami, z naszymi odczuciami, ale też z naszymi możliwościami jako firmy, jako przedsiębiorstwa, jako osoby. Druga sprawa to po prostu świadomość, że nasze wartości mogą być odbierane przez kogoś inaczej. Wystarczy o tym pamiętać i to analizować, tak żeby nie było takiego przykładu jak na przykład z tym zegarkiem w Chinach. Trzeci element to jest to, co mówiła Ela w swoim wystąpieniu. To jest uruchomienie myślenia krytycznego do swoich pomysłów, do tego, jaki, w jaki sposób chcemy prezentować swój wizerunek oraz świadomość procesu, że budowa wizerunku to nie jest jakaś akcja, to nie jest jakiś pomysł, to nie jest jakaś inwencja, tylko stała praca. To jest proces, który następuje, który trzeba kontrolować. No i czwarty, ostatni element to jest po prostu strategia. Musimy wiedzieć, jak chcemy komunikować i do czego po prostu będziemy dążyć w tej komunikacji. Zaplanować to wcześniej. I odpowiednio oczywiście reagować na, na zmiany, jakie są w naszym otoczeniu. Żeby nie było tak sztywno, podam wam przykład, który dotknie was, uważam, bardziej. Bo to jest przykład osobisty. To jest przykład, który może spotkać każdego z nas. Mnie, ciebie czy każdego z prelegentów. A mianowicie poznanie nowego partnera życiowego. Poznajemy nowego partnera i znajomi zaczynają nas dopytywać, słuchaj, słyszałem, że kogoś poznałeś, jaki ktoś jest. I my jesteśmy właściwie w takiej, w takiej roli, że zaczynamy kreować wizerunek tego naszego partnera przed znajomymi, przed rodziną, przed partnerami biznesowymi i tak dalej. No i to, to co, na początku jeśli spotykamy się z takim partnerem, nie znamy tej osoby, to co my możemy powiedzieć o tej osobie? Zazwyczaj to, co mówią firmy, firmy o sobie, jak zaczynają działalność i zaczynają pracę z wizerunkiem. Czyli ogólniki. Możemy powiedzieć, no tak, poznałem świetną dziewczynę, jest ładna, jest inteligentna, jest pracowita. No i wszyscy, no dobra, no ale dlaczego? Skąd, skąd takie cechy? No ładna, ponieważ widziałem ją, jest zgrabna, naprawdę niczego jej nie brakuje. <laughs> Jest inteligentna, bo pokończyła dobre szkoły i pracowita, bo pracuje na dwa etaty. No ale sami widzicie, no to są takie dość duże ogólniki i to właściwie nie mówią nic o wartościach tej osoby.
Popatrzmy na sytuację, jak może wyglądać ta, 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 ta kwestia po dwóch, trzech miesiącach. Znowu znajomi nas przydybają. Słuchaj, widziałem cię z tą twoją nową dziewczyną, byliście w mieście, dobrze się bawiliście, chyba jest między wami chemia, chyba może coś z tego będzie, prawda? Powiedz, powiedz nam w końcu, jaka ona jest, jakie ona ma wartości. To musimy się zastanawiać. No. Ale faktycznie zaczynamy już ją bardziej poznawać i mówimy, że no, jest nie tylko ładna, ale dba o siebie. Za każdym razem, jak z nią gdzieś wychodzę, ona jest zadbana, do, do, dopasowany dress code do sytuacji, za, z, zawsze pachnąca, zawsze, zawsze umyta, zawsze taka, prawda? Dla, nie, dla niektórych to jest bardzo istotne. Ale dalej to są ogólniki. Tak? Zaczynamy, zaczynamy dopasowywać, szukać w głowie tego wizerunku, tak? I zaczynamy, zaczynamy sobie interpretować ten wizerunek w jaki sposób, co my możemy opowiedzieć o tej osobie. Co ona nam przekazała. No i teraz dalej. Nie jest tylko i wyłącznie inteligentna, dlatego że pokończyła szkoły. Możemy już się pochwalić czymś więcej. Ponieważ zobaczyliśmy, że ma bardzo rozbudowaną inteligencję emocjonalną, że pomaga swoim znajomym, że udziela się w akcjach charytatywnych, że potrafi pomóc swoim przyjaciołom, kiedy, kiedy są w potrzebie. No to już już jakaś cecha. Zaczyna się coś budować. No i trzecia rzecz, że nie tylko jest pracowita, ale jest zaradna życiowo. Czyli widzimy, że ona, dowiadujemy się historii jej życia, że spłaca kredyt studencki, dlatego ma te dwie prace, że chce odpowiadać za siebie. No zaczynają się budować jakieś cechy, o których możemy ich określić, ale dalej to są ogólniki. No i teraz spotykamy tych znajomych, powiedzmy po roku, dwóch, i nagle dowiadujemy się, że chcemy się tej osobie oświadczyć lub patrząc z perspektywy drugiej, że facet oświadczył się dziewczynie. No to wszyscy podekscytowani, no dobra, no to jeśli już jest taki etap, taki, taki moment, to weźmy, powiedz coś o tym. No to już w tym momencie jest inna rozmowa. W tym momencie my jako zafascynowani tą drugą osobą, jako przekonani do jej wartości, my już nie mówimy, że ktoś jest ładny, pracowity, tak? Mówimy, że ktoś na przykład jest, jest, jest dla nas bardzo istotny, ponieważ jest wyrazisty, ponieważ ta jej uroda jest taka, że powoduje, że zawsze się do, przy niej dobrze czujemy, że, każdy, że każdego ranka jak wstajemy, to widzimy jej uśmiech, to dzień staje się lepszy. Że ona ma po prostu taką grację w sobie, która, która nas um, pobudza, która powoduje, że stajemy się, czujemy się na przykład przy niej bardziej męscy. A jeśli chodzi o tą całą pracowitość, To, to tak naprawdę patrząc na to, że ona, to ona jest nie tylko pracowita, ale ona jest obowiązkowa. Nie dość, że spełnia swoje obowiązki, które ma, to jeśli mamy wspólne cele, zawsze mi przypomni, zawsze mi pomoże w tym, żeby nic mi nie umknęło. Jest bardzo dokładna. Powoduje to, że ja czuję się, że w życiu jest mi łatwiej, że, ma ktoś, że ktoś mnie wspiera. Popatrzcie na to, w jaki sposób postrzeganie danej osoby może się zmieniać w czasie i te wartości. I przyłóżmy sobie do tego kalkę firm czy osób, które mają takie podejście, że chcieliby być postrzegani tak, jak sobie sami to wyobrażają. I mówią o profesjonalizmie, mówią o ogólnikach. I kończąc moje wystąpienie, chciałbym życzyć Wam, żeby kreowana, kreowany wizerunek, do czegokolwiek by nie służył, był odbierany indywidualnie przez każdego odbiorcę tylko na podstawie naszych wartości i naszych działań za pomocą spójnej, jasnej i klarownej komunikacji. Czego sobie i Państwu życzę. Dziękuję.